Monitor gamingowy KTC H27V13 to 27-calowy ekran zaprojektowany z myślą o graczach, a także idealny do pracy biurowej i multimediów. Oferuje rozdzielczość Full HD, częstotliwość odświeżania 100 Hz i pokrycie gamy kolorów 106% sRGB. Po otwarciu opakowania monitor wywarł na mnie pozytywne wrażenie nowoczesnym designem i łatwością montażu. W tym filmie skupię się na testowaniu monitora z konsolą PS5. Od ponad roku korzystam z 24-calowego monitora KTC, z którego jestem bardzo zadowolony, więc mam wysokie oczekiwania wobec tego modelu. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od unboxingu. Zestaw zawiera monitor, podstawkę, kabel HDMI, zasilacz, instrukcję i kartę gwarancyjną. Polecam być ostrożnym przy ściąganiu folii z monitora, bo kopie prądem. Monitor KTC H27V13 wyróżnia się nowoczesnym, bezkrawędziowym designem, który nadaje mu elegancki wygląd. Smukłe ramki i matowe wykończenie obudowy zapobiegają odciskom palców i podkreślają jego estetykę. Podstawka monitora jest solidna i stabilna, a montaż prosty i intuicyjny. Monitor oferuje regulację nachylenia od -5 stopni do 15 stopni oraz jest kompatybilny z uchwytami VESA 100 mm na 100 mm, co pozwala na montaż na ścianie lub ramieniu montażowym. Z tyłu monitora znajduje się joystick do zarządzania ustawieniami, co ułatwia nawigację po menu. W menu monitora znajdziemy podstawowe funkcje takie jak zmiana jasności, kontrast, nasycenie kolorów, tryby obrazu standardowy, gamingowy, filmowy i tym podobne, regulacja temperatury barw, ustawienia redukcji światła niebieskiego, włączanie i wyłączanie funkcji Adaptive Sync. Dostępne porty to HDMI 1.4, VGA oraz audio, więc tutaj jest ubogo i szkoda, że brakło lepszego wejścia HDMI, a nawet dwóch wejść HDMI. Monitor KTC H27V13 jest wyposażony w panel VA o przekątnej 27 cali, rozdzielczości Full HD i proporcjach 16:9. Panel VA zapewnia lepszy kontrast i głębsze czernie w porównaniu do paneli IPS, co przekłada się na bardziej immersyjne wrażenia podczas grania na PS5. Monitor oferuje częstotliwość odświeżania 100 Hz, co teoretycznie znacząco poprawia płynność obrazu. Niestety, podczas testowania z konsolą PS5 okazało się, że konsola przetwarza obraz jedynie w 60 Hz, co uniemożliwiło pełne wykorzystanie potencjału monitora. Mimo to obraz pozostawał płynny i wyraźny, szczególnie w dynamicznych scenach. Monitor oferuje wysoki kontrast 4000 do 1 i jasność 300 kandela na metr kwadratowy. Dzięki temu obrazy są wyraziste, a szczegóły w ciemnych i jasnych scenach są dobrze widoczne. To szczególnie przydatne w grach z bogatą grafiką, gdzie detale mają znaczenie, jak w Horizon Forbidden West. Monitor KTC jest wyposażony w tryb niskiego światła niebieskiego i technologię bez migotania, co znacząco zwiększa komfort użytkowania podczas długotrwałych sesji gamingowych. Redukcja emisji niebieskiego światła pozwala zmniejszyć zmęczenie oczu, a brak migotania zapobiega bólom głowy, co pozwala na dłuższe i bardziej komfortowe granie na PS5. Monitor obsługuje technologię Adaptive Sync, w tym FreeSync i G-Sync, co znacząco wpływa na płynność gier.
Adaptive Sync dynamicznie synchronizuje częstotliwość odświeżania monitora z procesorem graficznym, redukując zjawiska takie jak tearing, rozrywanie obrazu, stuttering, przerywanie i input lag, opóźnienia w reakcji. Dzięki temu gry są bardziej płynne i responsywne, co jest szczególnie ważne w dynamicznych tytułach. Monitor KTC jest również energooszczędny. Jego typowy pobór mocy wynosi około 26 W, co jest stosunkowo niską wartością dla 27-calowego ekranu o takich możliwościach. W trybie standby monitor zużywa mniej niż 0,1 W, co pomaga w oszczędzaniu energii, gdy nie jest aktywnie używany. Dzięki temu monitor nie tylko zapewnia doskonałe wrażenia wizualne i płynność gier, ale również jest przyjazny dla środowiska i ekonomiczny w codziennym użytkowaniu. Monitor KTC zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Nowoczesny, bezkrawędziowy design i solidna konstrukcja sprawiają, że monitor wygląda elegancko. Dzięki panelowi VA monitor oferuje doskonały kontrast i głębię czerni, co przekłada się na świetną jakość obrazu. Monitor jest również komfortowy w użytkowaniu dzięki trybowi niskiego światła niebieskiego i technologii bez migotania, co redukuje zmęczenie oczu podczas długich sesji. Energooszczędność to kolejny plus. Z typowym poborem mocy około 26 W i mniej niż 0,1 W w trybie standby. Monitor KTC H27V13 często jest dostępny na promocjach w okolicy 500 zł, co uważam za świetną cenę za monitor o takich możliwościach. A kupując go w sklepie geekbuying.pl z wysyłką z Polski, otrzymujecie pełną dwuletnią gwarancję. Link do monitora zostawiam w opisie. Dzięki za oglądanie.